Siemka, tutaj Amelka. Przezwisko to Różan. Dzisiaj będziemy tworzyć domek z Toca World. I ten domek będzie... Może czerwony. Tak. Dobra. Tu pokażę Wam moją postać. Nagrywałam z nią filmiki już. To jest moja postać. <laughs> No więc tak, dzisiaj będziemy robić dom. Napiszcie mi jeszcze, jaki dom mam zrobić. A dzisiaj robię dom krystal. Znaczy taki, wiecie, o co mi chodzi. Taki niebieski, czy tam różowy, nie wiem. Mogę sobie wziąć na przykład taki różowy, no. Tu będzie taki różowy. No, taki sam. No bo to ogólnie dom różowy, no to będę miała też meble różowe z tego domu. Dobra, tu mamy już. Tu musimy też różowe stoliki i jedzenie. Dobra, wchodzimy w stolik. Dobra, jakieś tu mam, ale... O, mamy tu różowe. I teraz jakiś różowy stół. Ale stołu różowego tu nie widać. Wcześniej tam było, no ale tamten stół jest za mały. Tu mamy też jakiś taki różowy. No to ten będzie najlepszy. To teraz zabieramy się za umywalkę. No umywalka jest prawie że gotowa. Talerze mogą być normalne. Ale rzeczy już będą różowe. Tu mamy różowy dzbaniczek. Różowe filiżanki. Dobra. Musimy otworzyć tu drugą szufladę. O, tutaj mamy... Musimy znaleźć coś różowego. Tu jest tylko zlew różowy. To byśmy mogli wziąć półeczkę albo o takie coś złote. I też możemy wziąć półeczki jakieś na przykład talerze.
O, mamy półeczki. I to różowe. Bichalo de huse. Dobra, nie, nie marudzę po prostu. Tu będziemy mieli wieszak różowy na ciuszek. Dobra. Tu będziemy mieli też różowy stoliczek z takimi, wiecie. Też musimy mieć taką umywalkę czy coś, dlatego może być taka czerwona, żeby chociaż coś było. No, coś było. No bo nie. Jeszcze byśmy musieli wziąć tutaj talerz, jeszcze jakiś płyn. Może jakieś mikstury różowe znajdziemy. Dobra, na przykład, no nie wiem, tu mamy coś różowego. Ja same różowe jedzenie biorę, dlatego tu mamy też różowe coś. I różowy milkshake. No to tu będą same napoje, no to trochę różowe też jest. Taki milkshake. O, różowa kuchenka nawet. Taki, ale różowe. Tu też miseczki różowe. I talerze. No to akurat będzie ileś tam talerzy postawię. 1, 2. Mamy tu 7 talerzy. I te 7 talerzy możemy schować na przykład o tutaj. I teraz 7 misek musimy wziąć. Mamy tu miseczki. Dobra, mamy 7 miseczek. Teraz musimy je tak wkładać do siebie, ale to trochę trudne, dlatego miseczki będą tak ułożone. To będzie się każda... No bo miseczki trudno ułożyć. I kto się cieszy, że w następnym roku, czy nie roku, tylko w następnym tygodniu będziemy mieli wolne? Ten wpisze w komentarzach łapę w górę. Ten, kto wpisze w komentarzach ja, to oznacza, że ja się cieszę, że w drugi tydzień będziemy mieli wolne. No.
Chyba że w Polsce to tak nie jest, ale nie wiem, bo jakby ktoś chciał wiedzieć, gdzie mieszkam, to moje mieszkanie to Szwecja, znaczy mieszkam w kraju Szwecji, Oseda, miasto Oseda, kraj Szwecja i mieszkam sobie w bloku chyba, albo budynku czy coś, no, w żółtym budynku czy tam bloku. No i fajnie. Śnieg pada. Ale mam farta, bo jeszcze drzewko jest ten różowe. I zaraz jakąś postać różową stworzymy do tego domku. Dobrze. Musimy jeszcze wziąć jakieś różowe kubeczki. Ja wam też mogę pokazać, jak to będzie wyglądać na końcu. Dlatego tak chyba zrobię, ale to za chwilę. Ja tylko, no dobra, to wy czekajcie na domek, a ja się z wami żegnam. Dobra, domek już jest gotowy, a teraz room tour po domu. Tu mamy pokój rodziców, pokój dziewczyny, jeszcze tu ciuchów nie zawiesiliśmy, ale ten... Mamy tu salon. Tutaj mamy kuchnię z różnymi różowymi rzeczami. Z wodą też w kubkach. No bo mi się powlewały. A, zapomniałam o jednej rzeczy. O moim skinie. Ale to zaraz. Pierw łazienka, kosmetyki, kosmetyczka, wanna. Dlaczego ja tak ładnie nie wyglądam? Dobra, skaczę. Za 3, 2... Teraz lepiej. Piszcie jeszcze, jaki domek mam zrobić w Toca World. Pa, pa.